Michał Częstochowski, Zamknięci. Siedzisz w domu, pijesz kawę. Świat ma wielką kwarantannę. Oglądasz filmy i seriale. Czas przyspieszyć nie chce wcale. To nie wszystko. Łapiesz doła, nie ma już wolności słowa. Ci są za, a tamci przeciw. Fake newsami rząd cię nęci. Lecz ty, chłopie, miej swój rozum. I to wreszcie w końcu zrozum, że nie prędko wyjdziesz z domu. Że nie prędko wyjdziesz z domu. Podaż rośnie, dolar spada, przemysł powoli upada, przedsiębiorcy czy artyści, wirus konta wam wyczyści. Tarcza ledwo się utrzyma, nie ma rady, kiedyś musi dojść do zdrady. Zostaliśmy dziś zamknięci, przez to w głowach nam się kręci. Lecz ty, chłopie, miej swój rozum i to wreszcie w końcu zrozum, że nie prędko wyjdziesz z domu. Że nie prędko wyjdziesz z domu. Mimo że ten czas ciężki, wierzę, że wystarczą dobre chęci. Czas zatrzymać się, pomyśleć, nie dać się zwariować. Może warto rodzinne więzi zacząć pielęgnować. Cierpliwości to minie jak wszystko inne. I będzie znowu normalnie, będzie znowu prawdziwie. Dlatego weź, chłopie, miej swój rozum. I to wreszcie zrozum, że niedługo wyjdziesz z domu. Że niedługo wyjdziesz z domu.